Dzień dobry kochani, witam Was wszystkich bardzo pięknie i serdecznie na karcie dnia. Skarby moje kochane, jedziemy i zobaczmy sobie, co też dzisiaj wszystkie tutaj jakby nasze, no mówcie mi szybko, znaki zodiaku chcą nam dzisiaj tutaj przekazać. Żebyśmy zobaczyli sobie, w jakich energiach dzisiaj możemy się, kochani, dzisiaj spotkać. Startujemy od baranka. Baranek, baranek. Baranek dzisiaj, słuchajcie, uspokojony, że tak powiem, nic go tutaj nie powinno dzisiaj wybić z rytmu. Karta umiarkowania po prostu mówi o takiej zwykłej sielance, bądź też przelewanie flaków z olejem, tak? Nazwę to tak, ponieważ ja tej karty za bardzo nie, nie lubię, jeżeli chodzi o dniówkę, tak? To znaczy dla mnie to jest zbyt spokojnie. To jest taka, taki dzień, w którym e, możecie sobie usiąść, słuchajcie, nie wiem, z herbatką, z książką w fotelu i zwyczajnie sobie, słuchajcie, e, poczytać jakieś, e, nie wiem, fajne opowiadania. Innymi słowy, po prostu zażyć takiej sielanki, takiego błogiego, błogiego spokoju, w którym żadne emocje w prawo czy w lewo nie powinny was wybijać. No to byczki. Zawieszenie. Dzisiaj pewne sprawy mogą utknąć, kochani, w miejscu i zwyczajnie nie ruszycie do przodu. Innymi słowy, po prostu staniecie w miejscu. E, moi drodzy, karta wisielca właśnie o tym mówi, o takiej sytuacji, w której um, po prostu stoimy w miejscu i nic się nie dzieje. Pewne sprawy, na które dzisiaj być może byk liczy, że pójdą do przodu, ruszą do przodu, coś się stanie. Nie, nie staną się, one będą stały w miejscu. Po prostu taki dzień zastoju. Ale moi drodzy, taka również karta, taka, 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 takie przesłanie z tej karty również, które płynie, mówi o tym, że moi drodzy, może tak się dzisiaj wydarzyć, że na co niektóre sprawy, które byk do tej pory widział w taki, a nie inny sposób, spojrzy odwrotnie, dlatego że wisielec pokazuje odwrotność tego, tak? Czyli że na pewne sprawy możecie spojrzeć z innej perspektywy. A co na to wszystko bliźniak? A bliźniak, słuchajcie, dzisiaj mega power do działania, w przeciwieństwie tutaj chociażby do dwóch poprzednich znaków, które takie troszeczkę sielankowe i takie zastojowe będą. Może w dniu dzisiejszym dostać mega energii do tego, żeby zacząć coś działać, coś robić, tak? Możecie poczuć takiego powera, taką ognistą, słuchajcie, e, e, moc do tego, żeby brnąć do przodu z czymś. A innymi słowy, po prostu będziecie ten zapał w sobie posiadać. Również karta namiętności, kochani, a więc takich sfer, gdzie być może tutaj pod kątem ognistym, seksualnym z jakąś partnerką, partnerem waszym będziecie dzisiaj, że tak powiem, wiedli taki dosyć fajny czas. Dobrze, no to w takim układzie raczek. O, dla raka pociągnęły mi się dwie karty, kochani, i zostawię je. Rak ma dzisiaj, słuchajcie, cel, i, ale tym celem jest podjęcie jakiejś decyzji. Więc rak dzisiaj będzie w dniu dzisiejszym podejmował jakieś decyzje. Krótko mówiąc, będzie rozważał bądź próbował poszukać balansu w jakichś sprawach, moi drodzy, bo dwójka monetowa czasami jest próbą balansu, czyli taką sytuacją, w której zastanawiam się, jak chwycić ten balans, jak pogodzić jedno z drugim i, że tak powiem, żeby wszystko utrzymać tak, jak jest i w ogóle nie decydować, co jest lepsze, a co gorsze. Ale większość z Was może zwyczajnie podejmować te decyzje, bo macie jakiś cel, który chcecie osiągnąć, ten zapał do tego, zdobycia tego celu również będzie. No i tu podejmujemy decyzję w tej kwestii. Dobrze, no to mamy teraz lwa. Lew, słuchajcie, dzisiaj utknie w martwym punkcie, bo karta ósemki mieczy to jest taki, takie pogrążenie się w takim pesymizmie i takim troszeczkę negatywnym myśleniu o wielu kwestiach. Lew będzie po prostu chciał coś zrobić, bo to nie o to chodzi, że nie, ale będzie od razu widział pewnego rodzaju przeszkody, tak, w tym związane. I tutaj jakby, krótko mówiąc, stanie w miejscu i nie ruszy nam do przodu pan, pan lew czy też pani lwica, tak? I moi drodzy, mm, ja bym radziła wychodzić z tej klatki, tak, której sami sobie tutaj jesteście w stanie zgotować, tak, bo to jest taka sytuacja, w której e, nie ma sensu od razu zakładać czegoś złego albo negatywnego. Po prostu trzeba z tego wybrnąć i stwierdzić, dobrze, raz kozie śmierć, zobaczymy, co będzie, a nie od razu zakładać jakieś negatywne scenariusze. Ale większość z Was może tam się po prostu zatrzymać i po prostu myśleć, że pewnie to się nie powiedzie, pewnie będzie do kitu i niestety z tej klatki nie wychodzić samoczynnie, tak? Panienka. A panienka dzisiaj, słuchajcie, w fazie ochoty na odpoczynek w ogóle, albo po prostu zwyczajnie macie dzisiaj urlopy, zastoje, być może chorobowe, być może co niektórzy z Was po prostu zwyczajnie potrzebują tego odpoczynku i te urlopy pobrali, względnie troszeczkę nie domagają i gdzieś zostają w łóżkach, bo to jest taka karta po prostu stop, między innymi podobna jak tutaj, czyli krótko mówiąc dzisiaj mamy ochotę na odpoczynek. Jeśli nawet jesteście w pracy, jeśli nawet tego odpoczynku czy urlopu nie mamy, to moi drodzy możecie mieć taką potrzebę w ciągu dnia, żeby po prostu usiąść, odpocząć, żeby jak najwięcej chwil relaksu dzisiaj, kochani, po prostu chwytać, tak? Więc tutaj też miejmy to na uwadze, że tak może być. No dobrze, i teraz, kochani, przechodzimy do wagi. Zobaczymy, co u wag. A wagi dzisiaj, kochani, będą z czymś, że tak powiem, musiały cierpliwie za czymś albo z czymś cierpliwie poczekać, bo siódemka monetowa mówi o takiej fazie, w której po prostu zwyczajnie musimy poczekać za czymś, tak? Musi coś dojrzeć, żebyście mogli to otrzymać. Może to być po prostu w ogóle taka faza, w której dzisiaj cierpliwość będzie tutaj jakby daniem głównym w dniu dzisiejszym, kochani, i będziecie tą cierpliwość musieli ćwiczyć. Po prostu nie przyspieszać pewnych spraw, albo po prostu pewne sprawy nie ruszą do przodu, um, innymi słowy, <laughs> tak? I krótko mówiąc, staniecie, kochani, w miejscu i będziecie musieli po prostu czekać, czekać i jeszcze raz czekać. Więc moi drodzy, siódemeczka monetowa, cierpliwość, czekanie za czymś w dniu dzisiejszym uwag. Dobrze, a co na to wszystko skorpion?
A skorpion dzisiaj, kochani, radosny, szczęśliwy. Raczej w towarzy- towarzysko możecie bardzo dobrze się udzielać, kochani, bo trzy kielichy tutaj pokazują radość, dobrą zabawę, dobrą komunikację, flirty i tego typu rzeczy, kochani, również. Ale ogólnie taki dzień radosny, tak? Bo tu nawet nie chodzi o to, jak komunikacja wasza będzie wyglądała pomiędzy ludźmi, tylko generalnie to, że raczej ten uśmiech, ta powiedzmy ta radość, ten taki power ogólny nie powinien wam tutaj w pewien sposób schodzić w dniu dzisiejszym na jakieś powiedzmy takie gorsze momenty, tak? I przede wszystkim ta komunikacja, kochani, komunikacja po prostu pomiędzy wami a innymi, a innymi osobami, która bardzo mocno tutaj będzie się uwypuklała i innymi słowy po prostu dawała taki, powiedziałabym, dosyć fajny, fajny dzionek, tak? I fajną komunikację pomiędzy wami a innymi osobami, kochani. No to teraz strzelce, kochani. Zobaczymy, co dla strzelca. Strzelcowi, kochani, w dniu dzisiejszym będzie czegoś brakować. E, krótko mówiąc, może brakować wam tak naprawdę wszystkiego, kochani, poprzez, e, nie wiem, wszelkiego rodzaju emocje, tak, nie wiem, brakuje mi tego, czy tamtego, czy owamtego, również po, po, po sytuację finansową, po, bądź, nie wiem, brakuje mi kawy, czy herbaty, czy soli w szafce, kochani, bo ten brak naprawdę może tutaj być prozaiczny, tak, nie doszukujmy się tutaj nie wiadomo czego i nie wiadomo jakich tam, powiedzmy, klimatów bardzo na skalę taką większą, tak? Może to naprawdę być coś bardzo drobnego. Więc w poczuciu braku, w poczuciu tęsknoty, w poczuciu takiego, takiej sytuacji, w której czujemy, że coś tracimy albo czegoś nie mamy, tak? Innymi słowy, możecie po prostu taki, taki dyskomfort troszeczkę brakowy dzisiaj, kochani, odczuwać. Może też być taka sytuacja, że co niektóre strzelce, kochani, przyjdą o coś prosić, czego nie mają, a chcą mieć. Więc to też jest taka faza troszeczkę jakby być może tutaj proszenia, tak? Jakby w tej formie. Dobrze, no to koziorożec. A koziorożec, kochani, w przeciwieństwie właśnie tutaj do strzelca, który będzie miał braki, on będzie się czuł, że ma wszystko. I będzie bardzo, będzie taki, taki dzień, w którym faktycznie koziorożce będą czuły się bardzo dobrze, bo dziewiątka monetowa jest tutaj jakby taką kartą, która bardzo ewidentnie pokazuje nam sytuację, w której my cieszymy się z tego, co mamy i co posiadamy już. I krótko mówiąc, jest ta radocha, jest to szczęście, otaczanie się, że tak powiem, pewnymi rzeczami, które dają nam poczucie radości i szczęścia. Więc wy dzisiaj macie ten zysk, kochane koziorożce, wy się dzisiaj cieszycie z tego, co posiadacie, z tego, co być może dzisiaj do was przyjdzie, to, co być może dzisiaj kupicie sobie. Innymi słowy, będziecie zadowolone. Eee, wodniki. A wodnik dzisiaj troszeczkę w takiej fazie, słuchajcie, bez kija nie przystąp. E, sorki, trochę światło się źle odbija. E, bez kija nie przystąp, będzie raczej tworzył wokół siebie granice, do której dane osoby mogą podejść, a dane nie. A innymi słowy, będzie stał z kijem i bronił siebie i powie, jak ktoś podejdzie mi coś powie, to po prostu przywalę. Innymi słowy, taka pozycja, kochani. Więc wy dzisiaj takie troszeczkę będziecie chronić i bronić siebie, nie będziecie pozwalali na to, żeby pewne osoby zbyt bardzo tutaj do Was podchodziły, miały możliwość czegokolwiek do powiedzenia. Nie pozwolicie po prostu sobie w kaszy nadmuchać. Dobra, nie to nie. <laughs> No i rybka. A rybka z kolei, kochani, dzisiaj bardzo pięknie kończy nam rozkład dwunastu znaków, ponieważ kończy kartą bezpieczeństwa, poczucia stabilizacji, poczucia yy, fajności komunikacyjnej między osobami a wami. Cztery buławy, karta rodziny, karta ogniska domowego, karta po prostu stabilizacji takiej sytuacji, w której jeżeli nawet to nie chodzi o sytuację rodzinną, to po prostu wasza relacja z innymi osobami jest naprawdę dzisiaj bardzo dobra, pozytywna, dobrze się rozwijająca, kochani, więc tutaj ten dzień u ryb na pewno będzie bardzo fajnym dniem. Dobra, tyle ode mnie, słuchajcie, na sam początek ja idę wypić kawę, bo jestem bez kawy i mam nadzieję tutaj, że zwyczajnie po prostu, słuchajcie, nie popłynęłam gdzieś, e, słuchajcie, z jakimś tam głupim tekstem, e, dlatego że po prostu jeszcze jestem zamulona i bez tej kawy po prostu dzisiejszy dzień, e, no, karty dnia mogły pójść, że tak powiem, trochę bez takiego fajnego polotu, nazwę to tak. Buziaki, kochani.